Yo!
Jao! Dzisiaj mamy grę.
HiveTime!
Patrz! Patrz, jakie ładne menu w ogóle.
Check this out, rusza się.
Patrz, tu pszczółka sobie lata.
Otwórz settingsy, jestem ciekawy, jak wyglądają.
Settingsy.
Ja!
Wow! Stary, widziałeś to menu?
Nie widziałem go wcześniej wcale.
Ja! Ja też go nie widziałem.
Pierwszy raz je widzę.
O.
No to jest, to jest menu, kurwa.
Zajebiste, nie?
Widać Polish.
Jest w ogóle jakaś naprawdę zaawansowana gra z platformy
Yy, I o.
I C O.
W ogóle z, zrobione jest w Godocie.
System.
Ło, najedź na to. Nawet ma check te.
Autosave.
Najedź. Ma nawet te tooltipy.
Tooltipy ma.
Ej, to jest, to jest w Godocie robione, tak słyszałem.
W Godocie?
No tak było na początku pokazane.
Znasz tą grę, a nie widziałeś. Kredyty sobie wejdźmy.
Ej, nawet ma full screen, żadna gra się nie wspierała takiego ekranu, jaki miałeś.
A pa, zauważyłeś to? Jest inna muzyczka w kredytach.
Co się ceni, co się ceni.
To się ceni.
Każdy przycisk ma feedback.
Hold space, proszę bardzo. I możesz sobie...
O, drag to scroll!
Patrz, widziałeś?
To jest najbardziej zaawansowana gra, jakąśmy grali, a to jest dopiero my.
Patrz. Patrz. Widziałeś? Wszystko, możesz każdego zobaczyć. To naprawdę dużo osób robiło tą grę. Jestem zafascynowany. Możesz loadować, no ale jeszcze w to nie graliśmy.
Zaintrygowany, to nie co?
To jest dowód, że w to nie graliśmy.
No, no save spam.
No saves. No to co, zaczynamy?
Dawaj new hive, lecimy.
New Hive. <laughs> Wow, chłopie.
No to, to jest kurwa, to jest...
Find your own fun. Widzisz, jak to fajnie brzmi? Możesz znaleźć swój fun.
Ale ja już nie lubię takich rzeczy, kurwa. To jest za dużo opcji.
Dlatego my damy po prostu...
Nie no, tak jak było. Ty patrz jaki scroll, patrz, to jest scrollowanie.
Co ty gadasz?
No nie, no coś nie działa.
Nic się nie skroluje. Dobra, nazwa królowej.
Napisz bu, bom, bo, było, bom, mm, boba, <laughs> boba, buba,
Bu... Bo... Buba! Buba Queen oczywiście.
boba, queen, queen.
Queen Light... Nie no, królowa musi żyć długo.
Nie no, dwieście sześćdziesiąt minut nie będziemy grać.
Ale tyle będzie żyć.
Nie no, cofnij. Tak było.
Chociaż trochę jej dodajmy.
Nie no, tak było.
Ach.
Nie będziemy sobie grać.
sto dwadzieścia minut.
sto dwadzieścia minut.
A jakbyś zapomniał, patrz. sto dwadzieścia minut.
No i to lubię.
To lubię. No i co? Idzie tu jest play?
Yy...
Start New Hive.
Cyk.
Patrz, naprawdę świetne menu. I customowy kursor.
Co kurwa?
I tak. O.
Wow.
Welcome.
Co? Jak to jest moje?
Mm.
To.
To.
O, dziękuję, kolego.
To jest twój kubek, a my zaczynamy. Here's quick rundown on common controls. Lewy przycisk myszy, kamera, spacja, wszystko jasne.
Interact. Visit Bipedia. Got it.
Got it. Ha.
First half. Nie ma.
Mhm, dobra.
Zostali, przeczytaliśmy.
Nieważne. New Queen, Bee List. O, first build and exit.
Ej.
No tak, trzeba wyjść. Mhm.
To będzie jakaś ciężka, strategiczna gra.
Wiadomo.
One same budują.
Albo one same budują, tu nic nie trzeba robić. O, this is an empty cell. You can construct... Świetnie. Patrz, to się wszystko samemu dzieje. Samo wszystko.
Boba Queen.
Buba Queen. Patrz, jaki wiek zapierdziela.
I co? Ty sam to zrobiłeś?
No. Mogę celować.
I one tu będą... A, i one tu lecą i robią. Patrz, tu zjedź.
Tak.
A nie, a kliknij, patrz, na dole masz taki pasek.
O, o.
Zobacz ten pasek swój.
To?
Co to jest? Lenard.
Leonard.
Każdy ma swoje imię. Keira.
Keira. Faris.
Paris.
Kobi.
Kobi.
I Buba Queen.
Boba Queen.
Dobra, teraz jak to wyjście zbudować?
Cute jest ta gierka.
O, jest, proszę bardzo.
Aha, możesz klikać na te empty cele i zrobić jakieś rzeczy, tak?
O, no. Workshop mogę zrobić.
A jak możesz zrobić wyjście? No one chciały wyjście jakoś, nie?
Chciały wyjście, no. Resource, storage. Mm, może resource. Nie wiem.
Exit, no.
Exit. Resource, exit. Okej. Nie no, świetna gierka. Wow.
O, można z bliska się przyjrzeć.
Można. O.
Wax Assembler.
Okej. Czyli to mamy wyjście. To na przykład to zbudujemy. Wax Assembler. Mm, teraz gdzie to będzie? Nie tu, nie tu, tu.
Jak kiedyś...
Wow, to jest na trzy te.
Cholera.
Na trzy heksagony.
Ciekawe. Jak byłem w tym... Jak, jak byłem młody, to zawsze się dostawało taki miód od takiego pszczelarza starego, jak tam mieszkałem na tym, tym mieścinie małej.
O. W swoim rodzinnym mieście.
To mieliśmy pszczelarza takiego, on zawsze się dzielił.
No i patrz, budują.
Miodami. Kiedyś widziałem, jak robią z tych, z, z, z uli ściągają, jak, jak przynoszą z takiego jakiegoś, nie wiem, takiego sztucznego, nie, z takiego swojego jakiegoś ula, z takiego zbiorowiska tych pszczół do takiego prawdziwego ula. To widziałem, że typ normalnie masz takie, że chodzą po takim, jakieś wróbale chodzą po jakimś takim, tworząc jakieś takie nie wiadomo co razem i ten typ to po prostu tak, tak kijem, taki jeb i one tak spadły wszystkie na ziemię i tak robią i one się wtedy wczołgują do tego, do tego ula, który on przygotował dla nich, ale dla mnie to jest przerażające, kogo.
No. Wow. No. Czyli uderz kijem, a pszczoły wejdą.
Tak, czyli trzeba po prostu tak się robi, no. Tak jak kiedyś zobaczycie, to, to uderzcie kijem.
Takie są sposoby. I wtedy pszczoły wejdą. Fill that storage. Production levels. O kurczę. Chłopie, to jest naprawdę zaawansowana, strategiczna gra.
Wiesz, takie zaawansowane gry to ja nie widziałem na oczy w życiu. Ale najmniejszy
Yy, teraz tak, nie przeczytałem tego, więc chcę znaleźć, <laughs> gdzie to przeczytać znowu. A. Resume. O, okej. Ale naprawdę jest smooth to menu. Strasznie mi się podoba.
No menu, do samego menu to jest <laughs> warto zagrać tę grę.
O, Wikipedia. Patrz, jeszcze są ciekawostki o, o, o pszczółkach.
O, co? Evidence of human wax in total making the trzydzieści pięć tysięcy years ago when we found hmm. Już wtedy mieli miód. Oho.
Wow!
Przekierowała nas na internet.
Dobra, to wracamy do gry. Tutorials. O.
Ci ludzie ewidentnie lubią pszczoły.
Ewidentnie. O, jest. To jest to, czego szukałem, czyli Fill That Storage. Mamy, pie mamy pięć rodzajów resursów. Mhm. No dobra, i teraz Exit Cells, Assemblers, Raffiners, mm. Sit back and wait for pollen, nectar, stores to fill. Oj, Rondaar się zakrztusił wodą, a my wracamy do gry. Co jeszcze możemy zbudować?
No nie wiem, czy, czy to wyjdzie.
Resources. Zbudowaliśmy już, co my tu zbudowaliśmy? To jest workshop, więc tu już mamy. Teraz budujemy sobie nursery. Co jeszcze możemy zbudować? Nectar storage i pollen storage.
Sorry.
Coś jeszcze mamy niezbudowane? Wszystko jest zbudowane, więc czekamy, aż to się zbuduje.
A waka, mam Wax Assembler? To jest Wax Assembler, pokażę.
To jest Wax Assembler. Patrz.
Co on robi?
On, proszę bardzo, info.
No one to produkują wax.
Mm.
Kiedyś byłem na takim wykładzie o pszczołach i tam jeszcze było porównanie do szerszeni i, i jakby ten wykładowca porównywał to do prowadzenia firmy.
No. O.
Że można prowadzić firmę, taką korporację na przykład dużą, jak szerszenie, jak osy i jak pszczoły.
W sensie, że ty czy królowa tam prowadzi? Czy człowiek?
Nie, że człowiek. I że, i że, i że przekonywał nas, słuchających, że dobrze jest prowadzić firmę jak, jak pszczoły.
Cholera. Nieźle.
No.
No, pszczoły to są y, bystre stworzenia.
Bardzo bystre, no. Mają świetny system komunikacji. Jak jedna znajdzie gdzieś jakiś kwiatek, to poprzez to, jak latają, pokazują innym pszczołom, jak dotrzeć do tego kwiata.
Uuu.
Na przykład kręci się dwa razy w prawo i coś tam to znaczy, nie pamiętam co.
To mega edukacyjny odcinek będzie trzy.
Oj tak. No i patrz, tu wypełnione.
Był też taki, był też taki film, Bee Movie.
Bee Movie? To ten taki animowany Disneya?
Film o pszczołach. Pixara chyba.
Pixara, no.
Robił go chyba Jerry Seinfeld, o ile się nie mylę, ten słynny komik.
O. Słynny komik Seinfeld. Seinfeld ma w ogóle zarąbiste, mm, taki jest serial z nim na Netflixie. On bierze stare samochody, komików, jeździ i sobie rozmawiają.
A, tak, jeździ z komikami, no.
Piją kawę czasami, a czasami jedzą pączki.
Baba Booey.
A w tym czasie wszystko nam się zbudowało. <laughs> Jak to jest w ogóle świetne, naprawdę.
No cute jest, cute.
Jest cute gierka.
Coś śmiesznie się te pszczółki poruszają.
Masz populację. A i teraz możesz definiować, co się rodzi, no.
Co się rodzi?
Tak dajemy wszystko na trzydzieści procent.
I wszystko się będzie rodzić.
Wszystko po trochę. A teraz zobacz, zablokowanych mamy dwa...
Ty, gdzie, gdzie coś mało pszczół jest, chłopie.
No, no, jak to mało? One gdzieś latają. One latają do Exita i wracają z tymi.
Ty, tu mamy niedobór czegoś na ten jest.
O, wody nie mamy. Woda jest tutaj.
To jest woda na pewno?
Nie, to jest Nectar Storage. Pollen Storage. Skądś tą wodę trzeba wziąć chyba, wiesz?
A kliknij, co jest na górze. Nie, to jest, to jest to białe, to jest to białe, kliknij to białe.
Resource.
To no?
To białe?
Nie.
Nie. Możemy zrobić nowe, nową komórkę. No widzisz, to one do Exita i coś przywożą. Ale przywożą co? Nektar przywożą.
A nowa się urodziła.
Nie, one, one po prostu poleciały sobie po ten, po nektar i dlatego ich nie było.
To, to możemy coś budować w sumie.
Ale dalej by tą wodę jednak trzeba było zorganizować.
Tu się coś produkuje. Ha, all they ever make is candles.
Hmm.
Hmm.
Fantastic.
Fantastic. A, to jest w ogóle też świetne, że to nie jest ok wszędzie, tylko jest fantastic, cool.
Cool.
Co tu jeszcze mamy? To jest pewnie jakaś pula. Grody.
Nie wiem, co to znaczy. Awesome.
Awesome. Świetne to jest. Got it. Okej. Oj. Powiedziałbym teoretycznie, że wszystko mamy, co powinniśmy mieć, ale jednak czegoś nam brakuje.
Ła. Czy nie zgubiliśmy podczas tej podróży czegoś ważnego? Radości <laughs> z, z grania na przykład?
Wiesz co, sprawdźmy, ale nie, nie menu, a wejdźmy jeszcze raz w tutorial, no bo tutorial jest po to jednak, żeby nam pomóc. Możemy jeszcze raz to przeczytać.
No, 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 no. Pollen nectar from existing wax and honey and jelly assemblers and refiners.
Czyli chyba to są te nowe pszczoły, których...
Mm, czekaj, worker bee, poczekaj. At the cost of existing but worker bees at the cost of bees take time. Okej. Czyli musimy mieć refinery assembler.
Okej, masz to?
Co, co, co jest production level? Co tam się dzieje w ogóle? Co to robi?
Production levels.
O, znak zapytania. Możesz wybrać, co robisz.
O! O, widzisz, jest, coś odkryliśmy, bo jest nowy tutorial, to znaczy, że poprzedni wypełniliśmy dobrze, czyli trzeba było trochę poczekać.
To dawaj. No, dawaj bee sitters zwiększ, zwiększ tam.
Bee-sitter. O. Okej.
Co? Dawaj, zwiększaj bee sitters. No.
Tak na dziewięćdziesiąt procent damy. O.
Tam jest jakiś znak zapytania.
Jak jest znak zapytania, to trzeba go kliknąć.
Nie to.
Które?
Na świecie miałeś taki znak zapytania. Już nie ma.
No, zniknął. Może to był jakiś taki event.
A, weź zbuduj coś jeszcze.
Research. O, i to jest to, czego szukaliśmy.
O, no.
Map room, wax storage, cell upgrades. Tylko tu potrzebujemy surowców. O! Workshops. Unlock the builder role.
Dobra. Mhm. Czyli musimy odkrywać nowe technologie.
Ja mam problem trochę z grami strategicznymi, bo są mocno skomplikowane, jest dużo zmiennych. Generalnie
Proszę bardzo.
grałem ostatnio w jakąś grę o Marsie.
No.
Ja pierdolę, chłopie, tam musiałem... To jest jakaś... O, coś tam dzieje, coś wymyśla. Ale to jest ten, jakaś masakra tam, żeby zacząć grać w grę, to ja musiałem z dwie godziny poświęcić na tutorial <laughs> i przechodzić.
No są takie gry, to prawda.
Bo to jest masakra, nie? Masz grę logiczną, to możesz powoli pokazywać jakieś jedno po drugim. Możesz już grać w grę i po prostu dokładać po elemencie i normalnie ten gameplay oglądać, nie?
Mhm.
Ale a z takim problemem jest, jest, jest problem, to jest zmniejszyć tam może populację tych babysitterów nurserii, bo one tam latają i nic nie robią.
Oj, faktycznie. To teraz damy więcej builderów, żeby nam wymyślali w workshopie, to powinno zadziałać.
No.
I teraz, tak, widzisz? I przyspieszyło.
No. Widzisz?
Research się przyspieszył.
Nice. No ale z takim z grami jest problem, bo tutaj musisz mieć wszystkie systemy naraz, żeby działały.
I wszystko na ciebie wpływa jednak.
I, no i, i musisz to wprowadzić gracza, nie? No to jak to zrobić bez ścian tekstu? Pojebane jest to. No ale w, prze, się przecisnąłem przez ten tutorial z tego Marsa i nie wiem, aż mi się na koniec tak nie chciało grać w to.
Już wyłączyłeś.
Nie no, grałem chwilkę, ale I don't know, I don't know, to jest ciężka sprawa.
Kumam. Wiesz?
To jest to, wiesz, to jest ta kwestia z tymi tutorialami, nie? Half-Life czy coś, to co zawsze mówiłeś, że wiesz, Half-Life robi dobrze, bez mówienia, bez ściany, bez ściany tekstu, wszystkiego cię uczy, nie?
No.
A w strategiach to jest... E... Nie ma takich rzeczy.
Przecież można chyba jakiś balans znaleźć, no nie wiem.
Nie widziałem takiej. Na pewno można, ale nie widziałem jeszcze strategii, która by to zrobiła.
No ja na przykład dużo gram w twierdzę. W twierdzy, może to dawno nie grałem w twierdzy, ale mam wrażenie, że tam aż tak dużo tego tekstu nie ma.
Tak się wydaje.
Tylko że ten tutorial tam jest taki krok po kroku.
Bo, bo może tutorial... Bo może ten tutorial jest w sumie robiony, nie wiem, w tych starych grach niektórych się spotkałem z tym, że był fabularnie tak zrobiony, że po prostu nie, dawa, nie miałeś wszystkiego, musiałeś odblokować technologię, więc, więc to było fajne i...
Tak. Totalnie tak było, w sensie ta gra jest bardzo rozbudowana, ale na początku to co robisz, to po prostu twoim zadaniem jest postawić drwala.
Mhm.
I jedyne co możesz budować to drwal.
No, a potem po prostu technologię odblokowujesz, nie?
Odblokowujesz sobie, postawisz kamień, później jedzenie i w ogóle nie ma w tym pierwszym tutorialu walki.
No.
Bo to jest jakby zupełnie osobna działka i, i to wtedy się, wiesz, trochę rozbudowuje i ty sobie powoli to wchłoniesz tą grę.
No to to jest fajne, jeśli tak można. No.
A tymczasem...
U.
Uuu, no tu. Dobra, czyli mamy nową technologię. Cyk, odblokowana. Teraz wchodzi następna, ale odblokowaliśmy map room, więc może go zbudujemy.
Buduj.
Nie tutaj. Jest map room. Cyk, budujemy map room.
Naprum.
Maprum naprum.
Naprum. Można tam zbudować mapę, a można też się przespać.
Prawda? Ja co to jest to w lewym dolnym rogu? Tam to jakieś rzeczy?
New Population Slider.
Aha. O cie.
No powiem ci, że ta gra ma jeszcze dużo do odkrycia. A, to jest taki backlog tego, co się stało.
Aha, no, no.
Czyli teraz jest research, com- research complete, można sobie to usunąć.
No. Ale U I jest tutaj najmocniejszą stroną chyba tej gry.
To prawda, jest naprawdę świetnie zrobiona.
Ja, ja myślę, że nie wiem, muszę chyba kiedyś Godota spróbować, bo słyszałem, że on ma dobrze tą U I ogarniętą.
Że łatwo się ją robi.
No w sensie, znaczy ja nie wiem, ja w sumie słyszałem porównania do tego, do Game Makera, nie wiem, jak to jest porównanie z Unity, ale w Unity zawsze robienie U I to jest taki ból, że no, I don't know, to jest najgorsza rzecz.
Ból pięty.
Nawet jak się już ogarnia w miarę, to nie jest przyjemne.
No rozumiem.
A co zobacz, w Godocie zrobione i jest takie smooth, wszystko działa, jakieś tooltipy, coś by default, no nie wiem, może.
Czy, znaczy nie wiemy, czy by default może robić. Też się myśleli nad nimi.
Ale ja słyszałem, stary, że wiele gier robią, znaczy nawet nie gier, nawet programy robią w Godocie.
Okej.
Bo ze względu na to, że mają właśnie coś tam z U I-ką zrobione.
Czyli jest to silnik warty poznania.
Definitywnie, definitywnie, open source.
Patrz w ogóle na to, teraz to zauważyłem, widzisz?
No.
Ładowanie.
No wiem, wiem, ja już to widziałem.
Świetnie na heksie zrobione.
A no to fajnie, to prawda, trzeba, to się, to się ceni, że to jest wbudowane w świat gry.
Tak, bardzo, bardzo przyjemnie. No i ta królowa se siedzi, ma wyrąbane. Nową. <laughs> Nową królową możemy zrobić za pięćdziesiąt minut gry.
Nie, nie, bo nie wytrzymałem tyle.
I trzeba nam sześćset kropel w... O, jest znak zapytania. A, okej. Let's get lyrical as part of teaching music. A, kurwa.
Co?
La... Patrz, to się nazywa Land of Nektarnia.
Mm, ciekawe, nawiązanie do nektaru.
Mhm. Albo do Narni.
No, to dobra.
Mm.
To co?
Ho, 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 ho. No teraz muszę... Tak, to jest następny krok, to jest...
Patrz, ile rzeczy można się kupować.
Ja pierdzielę. Myślę, że to jest koniec na pierwszy odcinek tej gry.
Ja myślę, że tak, może wrócimy do tego.
Może kiedyś do niej wrócimy, może nie.
Może nie, <laughs> kto to wie.
Kto wie, nikt nie wie. My też nie wiemy. Yy, dziękuję za uwagę i koniec.
I dział.
Jau!